Ale jestem znowu w takim pięknym miejscu, że ręce aż po prostu... Marzy mi się mieć dużo posiadłości lasu, jednocześnie dużo łąki i jednocześnie podróżować sobie vanem po świecie. Ale móc zawsze wrócić do swojego miejsca, które jest duże. Moje rancho. Kurzy marzyciel. Teraz trzeba wziąć się do roboty. Goliłem Pawła. Wygląda lepiej niż ja.
No nie wiem.
Po świętach trzeba będzie iść się poprawić do fryzjera. To jest elegancki, najpiękniejszy zachód słońca. Powoli sobie tutaj zaczynamy. Mam dwa włączniki, le, przód, tył. Będą przyciemniane, bo zaraz wszystko pięknie zlutujemy. Teraz będę lutował e, gniazdo U S B z wyświetlaczem woltomierza i gniazdo dwunastowoltowe do tego panelu. A tu nam wychodzi dwanaście i dwa. My zrobimy. Czyli tu są plusy, a minusy gdzieś po prostu w dane miejsce jedno.
Tylko trzy się świecą.
Bo to nie to. Wszystko działa.
Będę teraz odkręcał wentylator, bo mi nie działa. Zobaczę, czy jest napięcie za pomocą miernika. Na samym początku popełniłem mały błąd, bo przed zamontowaniem wentylatora nie sprawdziłem go, czy działa. Po zamontowaniu go sprawdziłem, no i nie działał. Ale olałem temat, myślałem, że po prostu źle podłączyłem coś z prądem, bo się jeszcze na tym nie znałem. Myślałem też, że bezpiecznik się zepsuł, taki mały, bo mi kilka razy upadł. Wymieniłem go dzisiaj, nie działa. No i zacząłem się trochę tym stresować. Rozebrałem z bratem cały wentylator, każdą śrubkę. Po kolei z miernikiem, kabelek po kabelku, wejście po wejściu sprawdziliśmy, gdzie płynie prąd, gdzie nie płynie. No i na samym końcu okazało się, że jeden kabelek minusowy był niedociśnięty. Ale już to złożyliśmy, ale wróciłem do tego i mówię, jeszcze raz spróbujemy. I się udało na szczęście. No dobra, składamy to i idziemy dalej. Przyszedł czas na zamontowanie Webasto w samochodzie. Podchodzę do tego już któryś raz, ale już mówię dzisiaj sobie, nie mogę gdybać i myśleć, czy to z lewej, czy z prawej, czy z przodu. Najbardziej optymalnie będzie mi pasowało tu z przodu, bo będę mógł się potem jeszcze podpiąć z paliwem w bak i będę miał po problemie. Wywierciłem już jedną dziurę, więc nie ma odwrotu. Założyłem grube wiertło. I tak troszkę za mało na to. No, ale wiercimy. Wiercimy i się nie poddajemy.
Więcej snów chcę spełnić, więcej snów, kiedy mi mówisz, żebym złapał ten luz. Hej, więcej snów, chcę kosić więcej stóp.
Rozpoczynamy. Muszę przykręcić przetwornicę, bo bez dwieście trzydzieści to ja nie dam rady pracować w terenie.
Robimy przymiarki, bo już mam dosyć, naprawdę braku dwieście trzydzieści mam to już tak dosyć. Mhm. Nie wiem, czy nie za nisko. Tu. No to już nawet więcej tutaj nic nie zmieniam. Po prostu tak na środku montuję. Będziemy teraz z Pawłem testowali, jak działa przetwornica, bo zamontowaliśmy. Ogólnie nie wzorujcie się na mnie. Nie są to filmy instruktażowe. Ja wam po prostu pokazuję, jak ja to robię, jak ja się tym bawię, jak ja się tego uczę, bo tak naprawdę jest to dla mnie nauka tego wszystkiego. Prąd do elektryki, albo jedno i to samo. Zobaczcie. Nie czytamy w ogóle instrukcji. Oczywiście żartobliwie, ale podłączymy teraz dwa kable do akumulatora i w ogóle zobaczymy, czy coś się zaświeci. Paweł montuje właśnie kable do przetwornicy. To po prostu będę w niebo wzięty, bo marzę o tym, żeby móc pracować, składać filmy, robić strony internetowe w naturze. A zawsze komputer wytrzymuje oczywiście godzinę, dwie. Więc normalnie <clears throat> powoli, ale do przodu. Urry. Sprawdzimy najpierw na, poczo- na początek. Ten ekranik coś daje. Wepniemy jedno. Wepniemy tu. Klikam switch. Pokazuje, że bateria jest na trzy czwarte i jest włączone. Paweł, kolejny raz pomogłeś mi. To coś innego podłączymy. Polecimy z grubej rury. Podłączymy wyżynarkę. Panie! Kur... Moje życie każdego dnia jest piękniejsze, bo robię tutaj krok do przodu z każdą częścią i jestem dumny każdego dnia z siebie, że nauczyłem się czegoś nowego.
Ze mną.
No i ty. Człowieku, jak ja e, pierwszy raz kupowałem lutownicę do tego vana, a ty ile masz? Kilka lat, kilkanaście lat i już się uczysz fajnych rzeczy.
piętnaście kilka.
Ostatnio miałeś osiem, jak pamiętam. <clears throat>
Też pamiętam.
To chyba jest niepotrzebne. Ale jak wyła- przy wyłączaniu jest taki pik-pik.
To jest po prostu no, miód na moje uszy. Jak można przenieść lekcję z vana do, lekcja w, do lekcji w życiu? Tak naprawdę wiele umiejętności mamy w sobie, tylko nam się wydaje, że czegoś brakuje. Wentylator mogłem po prostu w chwilę zrobić, ale nie. Czułem jakąś barierę, że coś się na pewno zepsuło, to nie jest moja wina. Lampki. Miesiąc czasu szukałem, a przyłożyłem się dobrze i, i w chwilę zrobiłem, i chwilę kupiłem i, i działają. Przetwornicę kupiliśmy miesiąc temu. Wystarczyło podpiąć minus do minusa, plus do plusa w akumulatorze i miałbym prąd, a narzekałem tak wiele razy, jak byłem gdzieś właśnie na jakimś polu, że brakuje mi naładować komputer czy aparat. Masakra. Mam solary już dwa miesiące. Kontroler też mam dwa miesiące. I pewnie się okaże, że podłączymy go w dwa trzy dni, ale separator ładowania baterii też mam. Już mogłem mi się ładować akumulatory, a tak ciągnę prąd z domu, ładuję akumulatory ładowarką, ładowarką do, do, do ładowania akumulatorów. Ale spoko. Nie przejmuję się. Ważne, że trzeba wyciągać lekcje i iść do przodu. Można sobie wyjść na rowerek, do lasu pojeździć. Prawdziwy downhill. O, dojechaliśmy do osady. O, proszę bardzo. To ja jedną ręką jeżdżę. Nie widać, ale tam daleko są piękne, duże już jelonki albo sarenki. Widziałaś, jaki łoś wielki był? Tam gdzie te sarny. Ale to był chyba jeden z największych łosi, jaki widziałem. Chodzi już piękne lato. Czuć zapach pierwszych grilli. Spędzonego wolnego czasu na świeżym powietrzu. Łosie wychodzą, sarenki.
Kolejny piękny zachód słońca. Tym razem aktywność spędzam sobie na rowerku. No jest bosko. Wczoraj tam staliśmy i ciekawa sprawa. Słychać, jakby normalnie kogoś zabijali. Płacz, ktoś ucieka, krzyczy. Ja wystraszony wyglądam z wana. Ciemno, nic nie widać. Słychać, że gdzieś coś daleko piszczy, wyje, ale nie słychać. Aż nagle zaraz dosłownie obok wana widać oczy, że coś siedzi. To był, ale, to był lis, ale to wyglądało jak wściekła hiena, jakby miało normalnie wściekliznę jakąś to zwierzę. Jeszcze się nastroszyło na nas, na tego wana. Zdążyłem w ostatniej chwili zamknąć drzwi. Po prostu aż ciarki miałem. Strach myśleć, <clears throat> jak to zwierzę mogłoby się zachować, jakbym był na dworze. A. Codziennie widzimy łosie, sarny, piękne zachody słońca. Zajebiście jednym słowem.